Gideon, ustaw kurs na San Diego, 21 lipca 2022 rok.
Getting directions to San Diego Convention Center.
Cześć. Ja nazywam się Kara i razem z Frost będziemy relacjonować nasz dzisiejszy dzień na San Diego Comic Con. Frost? Jakie masz na dzisiaj plany?
Plany na dzisiaj? Zobaczyć wszystko, zdobyć kilka fajnych rzeczy i dobrze się bawić.
Tylko dla Was na żywo z Comic Cona Kara Denvers. Dziękuję, pozdrawiam. Frost? Chcesz coś dodać dla naszych słuchaczy?
Absolutnie nie.
Tak się wchodzi. Mhm.
Your badge right here, please. Thank you.
I już jesteśmy w środku. A tu mamy wszystkie sklepiki, sklepiczki i pierdółki. Weszliśmy na halę z wystawcami. Popatrzymy, co mają ciekawego do zaoferowania. Jest tu bardzo dużo komiksów, książek, gadżetów z filmów, seriali. I idziemy. No i jest też Frost.
Co tam, Kira?
Kara.
Zdecydowanie Kira.
Frost.
Co?
Gdzie idziemy?
Idziemy oglądać małe, głupie figurki z Funko Pops. Nie wiem, kto chce to oglądać i zbierać, no ale idziemy.
Mówisz tak dlatego, że ty nie masz figurki.
Nie mam figurki.
A Supergirl ma.
I nie chcę mieć figurki. Żeby kupić figurkę i tak trzeba było wygrać losowanie.
Zbierasz figurki?
Nie zbieram figurek. Kto by chciał takie figurki?
Ja. No już kupiłam.
Jaką kupiłaś?
Bardzo ładną, zaraz ci pokażę. Zlimitowana. Zostałaś w życiu doceniona.
Jednak mam swoją małą głupią figurkę.
Cieszysz się?
Nie.
Jasne, widzę, że się uśmiechasz. Nie musisz udawać Frost, że jesteś taka groźna.
Absolutnie nie.
Obok Flasha. Barry, my super friend.
Supergirl też ma swojego popa. Zrobiliśmy sobie krótką przerwę. Zjadłyśmy.
Precle.
Dobre było?
Dobre było. Wyjątkowo dobre.
Wow, chociaż raz Frost nie narzeka. Wszystko jej odpowiada. Ogólnie zrobiliśmy sobie przerwę w miejscu, gdzie są podpisówki. Ale tłumów jak na razie nie ma. I teraz będziemy ruszać dalej. Zmierzamy do łódki, na której się przeprowadza wywiady ze sławnymi ludźmi. Może uda nam się kogoś złapać i porozmawiać z nim. Chodźcie z nami.
Udało nam się wejść na łódź. Na IMDB Boat. Tutaj są wszystkie główne wywiady Comic Cona prowadzone. Jakieś gwiazdy, nie gwiazdy. Ale też jest bardzo dużo aktywności, jakichś miejsc, spotów, ale widzę bar z drinkami. Teraz Kira.
Sab.
Okazało się, że możemy tu mieć picie, chipsy, inne rzeczy. Niestety bardzo, bardzo słabo, ale tylko VIPy mają alkoholowe napoje, a my nie jesteśmy VIPem. Nie wiem jakim cudem. Nie jestem VIPem. Żałosne.
Pewnie jeszcze to doszła tutaj dobra sława o tym, że jesteś już dobra, a nie killer.
Jestem dobra. Ale to nie znaczy, że muszę być miła. Generalnie jesteśmy na łodzi. Jest bardzo przyjemnie, sympatycznie. Ta oto koleżanka dziennikarka wygrała właśnie lokówkę. Jedyną w swoim rodzaju lokówkę. Przydaje się do jej kręconych włosów.
Zamroziłaś sobie truskawki?
Tak. Nie mam lody.
Excuse me, what is this line for?
Hall H tomorrow.
Oh, wow, good luck. <laughs> Yeah. To znowu my, Kara i Frost. Idziemy na kolejny dzień, dzisiaj będziemy dla was relacjonować nowe rzeczy, nowe panele i zobaczycie jeszcze więcej. To chodźmy. Frost przyimprezowała wczoraj lekko, więc musi się dzisiaj nawadniać. No i przez nią jesteśmy trochę spóźnione, no ale takie życie. Jakiś komentarz do tego? Okej, idziemy.
Realnie na mnie.
A tu mamy komiksy. Nieskończone ilości historyjek.
Żałosne.
O, patrzcie, kto tu jest. Superman. Wcale nie wysłali mnie tutaj po to, żeby zmieniać mu pieluchy.
No cóż. <laughs> Ale teraz on robi furorę, a ty jesteś dziennikarką.
Czy Frost poszalała za bardzo z zakupami i musi wysłać paczkę do domu?
Nie.
Ale jest taka opcja.
Fajny mural będzie.
Sonic.
No.
Jakim zwierzęciem jest Sonic?
Jeżem.
Dobrze! Brawo, Frost! Co ci się dzisiaj jak na razie podobało?
Jak na razie co mi się podobało? Widziałam aktorów spoko z post-apo serialu, który kiedyś oglądałam. The 100. I w sumie fajnie było, siedzieli sobie, pogadaliśmy. To by ci się podobało.
No fajnie było zobaczyć tych aktorów, ale byłyśmy też na autografach. Okazało się, że dużo tutaj autografów jest bez kolejki, bez biletów. Znaczy kolejka była bez biletów, więc po prostu sobie poszliśmy do kolejki i poszliśmy po autograf z nowego serialu Netflixa.
O wampirach.
<laughs> No, bardzo fajny serial, polecamy. Bardzo fajni aktorzy. A teraz czekamy na panel. Aha.
Nagrywasz replikę stroju Flasha.
Kara Danvers here, and are you being a Killer Frost? Yeah.
Nice. <laughs>
To jest nice.
Nice. Widzisz, pan od razu zgadnął. Stajesz się sławna, Frosty. Wcale tego nie chcę. W takim razie zmierzamy do wyjścia. Było bardzo fajnie. Dużo zobaczyłyśmy, dużo dostałyśmy, za dużo kupiłyśmy. I było to niesamowite przeżycie. Jak to by się podobało?
Cieszę się, że mnie zaciągnęłaś. Było okej.
Widzicie, udało się nawet, żeby Frost była zadowolona, a to się rzadko zdarza. W takim razie dziękujemy wam za uwagę. Pozdrawiamy Kara i
Frost.
nice! Dzięki, do zobaczenia!